Kolejne mecze za nami, czyli kolejne mecze oczywiście do omówienia, widzowie. Zachęcam Was oczywiście do zostawiania łapek w górę, subów, komentarzy, a także do wpadania na mojego Xa. I tak, w piątek pierwszą serią było Gen G kontra Nongshim. Ja się tutaj spodziewałem oczywiście mega stompa i byłem, pomimo że te stompy były właśnie, no to byłem zaskoczony pozytywnie Nongshim w miarę, bo mm, w early game próbowali coś robić na pierwszej mapie, może to nie wychodziło do końca, w sensie nie, że oni tracili na tym, ale no jak szukali jakichś walk na początku, to po prostu gracze Gen G przeżywali na bardzo małej ilości H P i tam naprawdę mało brakowało. Niestety podjęli jednego jakiegoś takiego desperackiego barona i przegrali tam walkę, oddali tego barona, no i trochę już było po meczu w zasadzie, jak Gen G też miał taki skalejący team comp, grali sobie Sennę z Kassadinem i w zasadzie no poza jedną dobrą walką od y, Nongshim na pierwszej mapie, no to totalna kontrola w zasadzie od y, Gen G. Y, Druga gra, zobaczyliśmy Vayne od Dyndyna i o ile na początku, dopóki nikt się nie pojawił, to na linii to wyglądało naprawdę spoko, no to Gen G szybko się zorientowało i po prostu mega zgnębiony został, dużo właśnie było ganków w tamte rejony mapy. Kalista i plus Renata oczywiście od Nongshim na tej mapie wyglądało lepiej niż na poprzedniej. Co ciekawe, Nongshim podczas tej drugiej gry na chwilę wróciło do gry dobrą walką na smoku, potem nawet Barona wzięli, tylko że z tym Baronem już nie potrafili zbytnio nic zrobić, nawet jedną walkę taką przegrali, gdzie fajna znajdźka od Gen G była, no i w zasadzie od tego momentu to już taka kontrola była dla Gen G, pomimo że naprawdę Nongshim fajne było w tej serii, dwie takie, <laughs> najlepsze jest to, że były dwie takie same walki przy smoku w zasadzie, w sensie z, po, z tego samego po prostu miejsca jakby Nongshim zaczynało walki i te walki dla nich naprawdę dobrze wyglądały i wygrywali je. No ale pomimo tego wszystkiego Gen G tak jakby miało przewagę i jeszcze kilka po prostu dobrych zagrań tam od nich było i gierka się skończyła, no Gen G po prostu się przejeżdża tak naprawdę po każdym, oprócz jednej serii na K T, która jest tak naprawdę była wypadkiem przy pracy w zasadzie. Drugą serią tego dnia było T jeden kontra H L E, no i po tej porażce T jeden z Gen G, gdzie dostali Turbo Stompa, ja twierdziłem, że T jeden mimo wszystko wygra tą serię, ale odda jedną mapę, no i byłem zaskoczony negatywnie T jeden, bo wyglądali przeciętnie tak naprawdę. Na pierwszej mapie dostali Turbo Stompa w zasadzie, Peanut na Poppy, co nie powinno zaskakiwać, wyglądał znakomicie, mega proaktywny w early game'ie.
Pomimo że udało się Dorana zgnębić na początku, no to Peanut w zasadzie był nie do zabicia i w zasadzie solo tą gierkę wygrał. Druga gierka, no to lepszy early game od T jeden był, ale me, taka strasznie brudna ta mapa była. No, gracze T jeden już lepiej zagrali, Peanut już nie wygląda tak znakomicie, bo już nie miał Poppy ani jakiejś Wajki czy Maokaja. Tutaj grał na Lee Sinie i no nie wyglądało to zbyt dobrze. I tą mapę T jeden wygrało. No i trzecia mapa. Ja się zastanawiałem, czemu T jeden gra z Zeri. W sensie Gumayushi nie jest graczem Zeri, to nie jest w ogóle postać, która pasuje jakby do tej drużyny. No i to też tak wyglądało i jestem po prostu zawiedziony tym jakby performancem T jeden w tej serii i też trochę w zasadzie no od meczu na Gen G w zasadzie, bo ta seria na D K też nie była dobra, pomimo że wygrana dwa zero. Tutaj na H L E słaba seria. No ale niestety też tak meta się zmienia trochę na niekorzyść T jeden jednak, bo Smolder i Zeri to nie są postacie dla nich. Wiadomo, że Smolder prawdopodobnie w na patchu czternaście sześć będzie niegrywalny tak naprawdę, więc to jest jakiś plus. W Korei jeszcze grają chyba na czternaście cztery, ale no M S I to już będzie na pewno, wydaje mi się, że to będzie odejście od Smoldera. A propos jeszcze tak tej trzeciej mapy, no to Zeka naprawdę miał super występ na Talii i kończąc to, no, tą serię, no to T jeden wygląda na aktualnie mega zagubione. A teraz widzowie, przechodząc do meczy następnych, to była seria K D F kontra FearX, taka seria trochę w walce o playoffy, bo tak naprawdę gdyby K D F tę serię wygrało, to prawdopodobnie chyba już by zagwarantowali sobie je właśnie, ale tutaj FearX, ja w nich wierzyłem, osobiście dałem, że wygrają dwa jeden i tak się też rzeczywiście stało i walka o playoffy dalej trwa tak w zasadzie dzięki temu, co jest znakomite. Jedyne, co mnie zdziwiło w tej serii, to jakiś taki nacisk na M F K od K D F w dwóch pierwszych grach. No, na linii ta M F K miała duże problemy. Fajne wymiany od bota FearX na pierwszej mapie były, tam naprawdę poznajdywali fajne przewagi. No, jeżeli Hena jest w stanie zrobić jeden na dwóch na bocie, gdzie gracze K D F tak naprawdę są agresorem jakby i no, jest w stanie przeżyć i przy tym zabić jednego oponenta, no to trochę o tym też mówi.
No pomimo, że był ten bot diff na linii, no to w walkach ta M F K już y, odbiła się tak naprawdę. Dudu był tak w zasadzie bestią na tym, na Renektonie, którym sobie grał, bo mega dymał i no w zasadzie solo wyciągnął K D F w tej gierce i no też tak w zasadzie dzięki błędom FearX w zasadzie ta gierka była wygrana przez K D F, bo to jest to, co ta drużyna ma problem tak naprawdę, czyli midgame tak naprawdę, gdzie się gubią po prostu. Przechodząc do drugiej gierki, no znowu zobaczyliśmy tą M F K, co ciekawe, FearX znowu miał przewagę golda w okolicach jakoś tak czterech pięciu tysięcy jak na pierwszej mapie. Przegrali jedną walkę, oddali K D F Barona, ale potem jeden bohater, czyli Execute na Nautilusie, potrafił wyłapać M F K, która miała Edge of Nighta, ale jakoś to tam się udało zdjąć i tego Edge of Nighta, żeby dostała ultem od Nautilusa i w zasadzie tym playem FearX wygrało mapę. Przechodząc do trzeciej gry, właśnie bot K D F miał mega problemy, nawet na tej trzeciej mapie, gdzie już nie grali M F-ką, grali Kalistą, co ciekawe, tylko że grali w sobie takiego nieprzyjemnego dosyć bota, bo Renata Kalista grać przeciwko Varusowi z Neeko, no życzę powodzenia tak naprawdę bez ingerencji junglera. I w zasadzie to ta gierka wyglądała tak jak ten bot przez tą serię, tak w zasadzie na linii oczywiście, czyli no stomp totalny i to jest fajne właśnie o tyle, że walka o playoffy dalej trwa. Ja wierzę osobiście w FearX, bo mają po prostu najłatwiejszy kalendarz, jak już mówiłem w omówieniu. Teraz przechodząc do serii K T kontra D R X. Na pierwszej mapie zamiast Rascala, co ciekawe, zobaczyliśmy Froga. Dziwne uczucie w ogóle oglądając tę serię właśnie, bo po obejrzeniu tej poprzedniej strasznie nudna była tam pierwsza mapa. Strasznie mało akcji się działo, ale ta gra pierwsza była mega jednostronna, w zasadzie od K T nie ma jakoś za dużo co do omówienia. Na drugą grę Rascal wraca już do składu i ciekawe jest o tyle to, że D R X wygrał tę walkę, ale co, czego nie byłem jakoś tak do końca przekonany do tego po drafcie, bo Deft dostał Sennę, a Deft jest jednym z lepszych operatorów Senny oczywiście. I early game też w zasadzie był dla K T. Ale D R X potrafiło wrócić do tej gierki i ją wygrać, więc za to brawa. No ale na trzeciej mapie D R X postanowiło się totalnie odkleić po prostu, bo piknęli taki draft, widzowie, już wam mówię. Quinn, Lee Sin, Taliyah, Hwei na A D carry od Teddy'ego i Varus na supporcie. W sensie Nie rozumiem. Naprawdę nie rozumiem, czemu D R X przeciwko K T wyciąga taki draft. W sensie, jaki jest pomysł? Jak oni mają tym zagrać niby, żeby to wyszło? To nie jest topowa drużyna, to nie jest, yy, jak, dajmy na to T jeden na przykład, które sobie bierze taki draft przeciwko, no właśnie, nie wiem, przeciwko D R X, yy, Nongshim czy coś takiego. D R X no jest gorszą drużyną niż K T, a taki draft wyciągają. Ja jak zobaczyłem tą Quinn, to już wiedziałem, że ciężko tak naprawdę będzie. Najlepsze jest to w ogóle, że D R X udało się Barona zestealować i zestil-, zestealowała to Taliyah, a nie Lee Sin. Tylko że to było bez znaczenia, bo pomimo posiadania tego Barona to i tak byli do tyłu w goldzie i no ta gra też była jednostronna w zasadzie tak jak pierwsza. I to na tyle z omówienia, widzowie. Dziękuję wam bardzo za oglądanie.